Dzień dobry, mam na imię Agnieszka, a wraz ze mną jest pani Aneta.
Dzień dobry.
Reprezentujemy Centrum Tańca Gabi. Kochani rodzice, drogie dzieci, witamy Was w nowym roku szkolnym i chciałybyśmy zaprosić do udziału Wasze dzieci w naszych zajęciach tanecznych CREA Dance Fit.
Cieszymy się, że po tak długiej przerwie mamy możliwość w końcu spotkać się z Wami na żywo w szkole, więc zapraszamy serdecznie.
Ruch i dobra kondycja wspomagają zdrowie i odporność naszych tancerzy, dlatego mamy nadzieję, że w tym roku również Państwo nam zaufają i uda nam się podjąć współpracę. Informacje o terminach naszych zajęć znajdą Państwo na plakatach w szkole. Przypominam, że plakaty są z naszą ambasadorką panią Iwoną Pawlowicz. Będzie tu napisany termin, dzień oraz miejsce rozpoczęcia zajęć w Państwa szkole. Rodzice, którzy dokonają zgłoszeń online poprzez naszą stronę internetową, otrzymają również SMS-a z terminem zajęć, jeżeli uda nam się ten termin ze szkołą ustalić. Teraz chciałybyśmy Was zaprosić do wspólnej zabawy w dalszej części naszego zdalnego spotkania. Przygotowałyśmy na dzisiaj dwa hity, w tym jeden do utworu Cleo, którego za chwilę Was nauczymy, żebyście mogli zobaczyć, co czeka na Was na naszych zajęciach tanecznych. Mam nadzieję, że macie trochę energii i miejsca, aby z nami poćwiczyć.
Robimy trochę miejsca w Waszym pokoju i uwaga, krótki wierszyk, żeby łatwiej nauczyć się kroków. Na początek wołamy. Z Wami dzisiaj tutaj gramy, tak tańczymy i śpiewamy. Krzyżuj, prostuj, w górę, skok. Teraz mamy taki krok. To może jeszcze raz. Uwaga, rączki do przodu i z Wami dzisiaj tutaj gramy, tak tańczymy i śpiewamy. Krzyżuj, prostuj, w górę, skok. Teraz mamy taki krok. Spróbujemy do piosenki, całość, a początek razem z Wami.
Rozpoczynamy czterema figurkami pozy do zdjęć, dowolne jakich tylko chcecie.
I skok.
Z tobą wszystko mi gra, z tobą lepszy ten świat, bo mogę być w nim sobą. Z tobą mogę się śmiać, z tobą jakoś mi tak po drodze.
I próbujemy do końca.
Gdy dwa dusze przyciągają się tak, to niemożliwe nagle można od tak. Z tobą wszystko mi gra, z tobą lepszy ten świat, bo Mogę być w nim sobą.
Kochani, świetnie sobie poradziliście. To był pierwszy hit, który czeka między innymi na Was na naszych zajęciach. A teraz chwilę odpocznijcie, bo pokażemy Wam nagrody, jakie czekają na naszych tancerzy na zajęciach CREA Dance Fit w Waszej szkole. Każdy tancerz, który cały rok szkolny uczęszcza systematycznie i pracowicie na naszych tańcach, otrzymuje dyplom super tancerza, a także medal, w zależności od tego, jak długo chodzi na tańce. Jeśli jest to pierwszy rok, to jest to medal brązowy. Jeżeli drugi, to srebrny, trzeci złoty, a ostatnią nagrodą, którą zdobywają tancerze, jest statuetka bądź puchar. Oprócz tego w ciągu roku szkolnego dzieci na zajęciach otrzymują karty do gry Doble. Mam nadzieję, że uda Wam się zagrać całą grę i w wakacje zasiąść z najbliższymi, aby zagrać wspólnie w grę.
Z panią Agnieszką.
Tak jest, tak jak ja gram z Panią Anetą w wolnej chwili. W takim razie przypomnę jeszcze, jak można się zapisać na nasze zajęcia. Wspomniałam wcześniej o stronie internetowej www.gabidzieci.pl. Tam możemy dokonać zapisów na nasze zajęcia online bądź telefonicznie, dzwoniąc, wysyłając SMS-a z imieniem, nazwiskiem dziecka oraz numerem szkoły, w której są Państwo zainteresowani naszymi zajęciami. Powoli będziemy kończyć nasze zdalne spotkanie, ale zanim to zrobimy, chcemy jeszcze pokazać drugi hit, TikTok Dance z małą niespodzianką Makareną.
Taki TikTokowy.
Tutaj zatańczy z Wami Pani Aneta.
Jason Derulo. Oh, savage love. If I woke up without you, I don't know what I would do. Thought I could be single forever till I met you. Usually don't be falling, be falling, falling fast. You got a way of keeping me coming back to back. I just found out the only reason that you loving me was to get back at your ex-lover. But before you leave, usually I would never even care. Baby, I know you're creeping, I feel it in the air.
Wyginamy śmiało ciało.
Every night, every day.
Każdy się wygina na wszystkie strony.
Try to make you stay, but you're savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't get two fucks, but I still want that.
Your savage love. Your savage love, love, love. Your savage love, love, love. Girl, you could use me, 'cause I still want that. Your savage love.
Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. ¡Hey, Macarena!
Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Tell him give me one, tell him give me 1 minute. 1 Ayy, Macarena. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Tell him give me one, tell him give me 1 minute. Ayy, Macarena.
Kochani, mam nadzieję, że i z tym tańcem sobie świetnie poradziliście. Dziękujemy Wam za wspólną zabawę i za tą możliwość spotkania. Pamiętajcie, że ruch naszych pociech jest bardzo ważny i po tak długiej przerwie powinniśmy zadbać o kondycję naszych tancerzy. Zapraszamy serdecznie do zapisów i do zobaczenia na zajęciach w Waszej szkole. Do widzenia!
Do zobaczenia.